Widzowie, idziemy oczekiwać już na niego w salonie. Już jest!
Dobra, chodź.
Dobra, wchodź, wchodź! Siemano!
Siema!
Od dzisiaj jesteś uczestnikiem Teamu S E.
Chcemy ci pokazać swój pokój, dla który dla ciebie zrobiliśmy.
Tak. Dobra, idziemy pokazać jego widzowie pokój. Pierwszy, wejdź pierwszy. Pora pokazać ci twoje pierwsze zadanie. Więc teraz w tym momencie dostaniesz pierwsze zadanie. Jak widzicie, Ed już zrobił wysokość czterdzieści kratek, z której Daniel musi skoczyć. Więc Daniel, masz wiaderko. trzy, cztery, let's go! Udało się mu, dobra.
Zrobił!
Udało się mu. I co teraz w tym momencie dostaniesz od nas drugie zadanie.
Że ja do Bałtyku wchodziłem.
trzy, trzy, cztery, start. Oficjalnie, Daniel, byłeś przez te dwadzieścia sekund pod wodą. Gratuluję. Zostało ostatnie zadanie, więc wychodź i ostatnie zadanie jest teraz twoje.
A few moments later.
Sekretną skrzynię musisz znaleźć.
Może pod jakimś sosem.
Nie podpowiadaj mu już. Nie wierzę w to.
Ojeju.
Nie, nie wierzę w to. Let's go!
Ojeju. Znalazł!
Gratulacje! Ofic- Nie, co ty robisz? Oficjalnie, oficja- oficjalnie Daniel, od teraz jesteś już w Teamie S E. Widzowie, jak widzicie, Daniel jest już członkiem Teamu S E. To by było dzisiaj na tyle. No i co? Możecie wbijać na piosenkę, bo już jest oficjalnie na naszym kanale piosenka Prędkość w górę. Możecie wbijać, słuchać. I jeszcze jedna sekretna wiadomość, już niedługo wleci następna piosenka na nasz kanał. Co, subskrybujcie. Na razie! Gramy w Minecrafta, póki na to czas. Autostrada i lew pas. TeamSE się nigdy nie skończy, a jak się skończy, to wrócimy silniejsi. Dalej się trzymam tej jednej strategii. Jak coś nie wyjdzie, to wracam na start.